Maroko, wypowiadam ci wojnę.
Śmierć przyszła do mnie. Nie boję się, ale ty chyba powinieneś.
Kapituluję. Wiesz, czego potrzebuje flota? Ropy? Czy ktoś powiedział ropa? Wypalaj stąd, nikt cię tu nie zapraszał U S A. No dobrze, już sobie idę.
I've come to talk with you again.
Wracając do naszej rozmowy, to mogę ci sprzedać trochę ropy. Między Bogiem a prawdą, za darmo to uczciwa cena, więc wojna. Kapituluję. Madagaskar, wypowiadam ci wojnę.
Spierdalaj z mojej ziemi!
Tunezja. Albo podporządkujesz się mi lub wojna.
Prędzej obciągnę Turkowi niż się poddam.
Serio?
To była metafora, debilu.
Skoro tak, to wojna.
Estonia podbiła już nie jeden kraj w Afryce, Południowe Królestwo Włoch, Tunezję skolonizował, a ja niegdyś potęga kolonialna, a teraz cień dawnego imperium, czas to zmienić. Turcja, oddawaj Egipt lub wojna.
Trzymaj się z daleka od moich ziem, niewierny! Z daleka powiedziałem!
Dobra, wygrałeś. Uganda, czy ciebie też to martwi, że Afryka znowu jest kolonizowana? Tak szczerze, to mam to w dupie, ja jestem bezpieczny, bo nie mam dostępu do morza. Ta, tak się czujesz bezpieczny, to wojna. Kapituluję. W sumie nawet fajnie jest podbijać inne kraje. Dżibuti, wypowiadam ci wojnę. Etiopia, wypowiadam ci wojnę.
Spierd... z mojej ziemi!
Dobra, wygrałeś.
Etiopia, ale super się obroniłeś.
Dzięki, chyba, czy coś?
Jest mi mokro, jak cię widzę.
Tego się nie da spierdolić, Etiopia. To dziwne, zważając na to, że jesteśmy w Afryce, a u ciebie jest problem z wodą pitną. Dobra, może zmienimy temat, czasy są niestabilne, więc załóżmy sojusz, by Europa nas nie skolonizowała. To nawet dobry pomysł, tylko jak się będzie nazywać?
Może żelazny róg.
Nawet fajna nazwa.
Dzięki, nawiązuję do tego, że Etiopia ma żelaznego kutasa.